Szykuję się, a przy okazji opowiem Wam kilka rzeczy, których o mnie nie wiecie. Po pierwsze, chociaż jestem z Ukrainy, to do Polski przyjechałam prosto z Włoch. Mieszkałam tam wcześniej, a tutaj przeniosłam się na studia, więc moja droga była trochę zakręcona. Druga sprawa, która może Was zdziwić, mam strasznie słaby wzrok. Moja wada to -8, serio. Nawet w okularach rzadko widzę twarze z daleka. Zazwyczaj rozpoznaję ludzi po kurtce albo po tym, jak chodzą. Bez okularów to już w ogóle inny świat. Dlatego marzę o operacji oczu. Przez to wszystko jestem też dość ostrożna w relacjach. Długo obserwuję ludzi, zanim im zaufam. Na początku mogę wydawać się chłodna, ale po prostu potrzebuję czasu, żeby kogoś wpuścić do swojego życia. I na koniec fakt, którego nikt się nie spodziewa. Mimo że lubię o siebie zadbać, to w wolnym czasie uwielbiam grać w Fortnite'a. Mogłabym siedzieć przy komputerze godzinami. Dajcie znać, czy też jesteście takimi ślepakami jak ja, albo czy gramy razem w Fortnite. Buziaki!